Po raz kolejny w Dębicy powołano sesję nadzwyczajną, podczas której procedowano uchwałę powstania Rady Młodzieżowej. Wniosek złożyła grupa sześciu radnych.
Przypomnijmy, że pierwsza próba powołania Młodzieżowej Rady Miasta zakończyła się fiaskiem. Według przewodniczącego Rady Miejskiej Mateusza Cebuli projekt zawierał szereg wad prawnych. Młodych wsparła grupa radnych. Poinformowali o tym na konferencji prasowej.
Radni Prawa i Sprawiedliwości niestety zmówili się, przyszli na sesję z decyzją, żeby ten projekt odrzucić, przegłosować negatywnie. W związku z tym wnioskodawcy zdecydowali się ściągnąć projekt z porządku obrad i w tej sprawie ustaliliśmy, że jako radni złożymy ponownie już poprawiony projekt, żeby usunąć te przyczyny, które przewodniczący zarzucał, że są niezgodne z prawem.
Ta rada nie jest dla nas, ona jest dla społeczeństwa, dla młodych ludzi, którzy chcieliby coś zmienić w naszym mieście, a niekoniecznie chcą się angażować w politykę. I ten argument, że jeżeli ktoś ma osiemnaście lat, może zostać radnym, nie każdy chce być radnym, nie każdy senior chce być radnym, ale chcą mieć wpływ na to, jak wygląda nasza rzeczywistość, a dobrze wiemy, że społeczeństwo dzieli się na grupy i ja dziś, chociaż uważam się jeszcze za osobę młodą, nie do końca może znam potrzeby osób, które są w wieku piętnastu do dwudziestu pięciu lat i nie mam też pojęcia o potrzebach osób starszych, seniorów, więc dla mnie taki głos doradczy byłby bardzo ważny jako, dla mnie jako radnego i, i osoby, która, której decyzje wpływają na to, jak wygląda nasze miasto.
Była zakwestionowana rzecz dotycząca pieczątki, że Rada Młodzieżowa chce się posługiwać pieczęcią. I to było zakwestionowane w statucie Rady Młodzieżowej, natomiast nie zostało to zakwestionowane w statucie Rady Senioralnej, który też jest taki zapis w złożonym projekcie w postanowieniach końcowych. A przecież pan przewodniczący powiedział, że nie ma żadnych uwag co do statutu Rady Senioralnej.
Obecny na konferencji Marcin Łączak podziękował grupie radnych za pomoc i zaangażowanie w przygotowaniu tej uchwały.
Ja przede wszystkim chciałem podziękować Państwu radnym z wszystkich klubów opozycyjnych za to, że zdecydowali się właśnie jedyny sposób tak naprawdę, żeby ponownie ten projekt procedować, jedynym tym sposobem było złożenie go przez radnych, za co serdecznie w imieniu całego komitetu dziękuję. Chciałbym też powiedzieć i podziękować za wszystkie głosy wsparcia młodych ludzi, które naprawdę <laughs> płyną ogromnie i poprzez portale społecznościowe i, i prywatnie. Młodzi ludzie chcą tego projektu, naprawdę wyrażają głębokie nadzieje. Jeżeli coś było niezgodnie z prawem, były błędy formalne, te błędy formalne już są usunięte i, i myślę, że Radni się nad tym projektem pochylą. Na koniec chciałbym tylko zaapelować o to, aby pamiętać, że hejt rodzi nienawiść i zabija, i proszę o to, aby powstrzymać się od tych negatywnych komentarzy w internecie, a kierować się tylko zasadą merytorycznej dyskusji.
Jeszcze przed sesją, podczas której miała być procedowana uchwała, młodzież przekazała list otwarty do wszystkich radnych, w którym prosi o umożliwianie działań na rzecz Dębicy. Przewodniczący Mateusz Cebula wytknął błędy językowe, literówki i brak przecinków w przygotowanym statucie Młodzieżowej Rady Miejskiej.
Od samego początku, już, już dłuższy czas temu interesowałem się tym, ponieważ bardzo interesuję się polityką i chciałem działać w takim ciele doradczym, tylko w naszym mieście nie było Młodzieżowej Rady Miasta. Teraz pojawił się bardzo fajny projekt e, młodzieży dębickiej i niestety jest blokowany przez naszych dębickich radnych.
Właśnie przysłuchujesz się tym obradom. Jak oceniasz te obrady?
No, fatalnie. Przede wszystkim przyczepianie się do, do marginalnych rzeczy, takich jak kropki, przecinki, zwykłe błędy. Gdyby radni chcieli, uważam, że są w stanie w przeciągu godzinnych obrad ustalić cały statut, krok po kroku wszystko delikatnie, ładnie rozpisać i Młodzieżowa Rada by fenomenalnie funkcjonowała, moim zdaniem.
To, co się dzieje na sali obrad, dla mnie osobiście jest wstydem, sama forma. Poprawki trzeba wnieść, żeby, forma, żeby sama forma samej ustawy była jak najlepsza, to prawda, ale proces, w jakim to się odbywa, przynajmniej dla mnie, jak ja to obserwuję z boku, po prostu jest wstydem.
Pan przewodniczący tutaj wskazuje znowu kilkanaście błędów jakichś formalno-prawnych. Ja przypominam sobie uchwałę, jedną z uchwał, nawet mogę ją później przytoczyć, gdzie w dzienniku urzędowym jest błąd słowny, zamiast napisu, zamiast słowa burmistrz jest słowo burmistrza, nieodpowiednio odmienione, więc takie błędy formalne są jak najbardziej. No tutaj zobaczymy, co się teraz będzie dalej działo, zobaczymy, jak zdecydują radni, wszystko w ich rękach.
Po długich obradach radni przyjęli projekt uchwały. Młodzieżowa Rada w Dębicy powstanie. Będą ją tworzyć uczniowie klas od piątej do ósmej. Obecna na sali młodzież i radni opozycji byli zbulwersowani tym, że w Radzie będą zasiadać dzieci w wieku od dwunastu do piętnastu lat, a nie młodzież szkół średnich, która chce współrządzić Dębicą i mogłaby być organem doradczym Rady Miejskiej. Mateusz Cebula, przewodniczący Rady Miejskiej w Dębicy, przypomina, że miasto jest organem prowadzącym dla szkół podstawowych.
Zasadne jest, ażeby w powiecie powstała Powiatowa Rada Młodzieży zrzeszająca uczniów ze szkół średnich. Wtedy nie będziemy mieć problemów takich, że na przykład w jednej z dębickich szkół średnich są uczniowie zarówno z Dębicy, z Żyrakowa, z Jodłowej i nie wiadomo, kto może głosować, to nie byłoby duże zamieszanie. A tak to będą mogli spójnie głosować na swoich przedstawicieli.
Uchwała wejdzie w życie od września tego roku. Wtedy też zostaną przeprowadzone wybory do nowo powstałej Rady.